Cześć! W dzisiejszym odcinku chcę pokazać Ci, jak wygląda praca z Microsoft Power Automate. Myślę, że warto przyjrzeć się temu programowi, dlatego że wielu z Was może ma już powykupowane licencje Microsoftu i po prostu korzysta z ich środowiska i nie wie nawet, że ma taki program, bo Microsoft jakoś szczególnie się chyba nim nie chwali, no bo często spotkałem się właśnie z taką sytuacją, że osoby mające do niej dostęp nie wiedziało, że z takiej aplikacji może korzystać. Zatem należy jeszcze pamiętać, że Microsoft Power Automate ma dwie wersje. Jedna jest chmurowa, druga jest na urządzenie po prostu. Jest to aplikacja desktopowa. One służą troszeczkę do różnych rzeczy. Ta desktopowa może pomóc Ci automatyzować rzeczy, które robisz po prostu na komputerze, a ta cloudowa może zająć się automatyzacją również tych rzeczy, które się dzieją w chmurze, czyli na przykład Twojej poczty e-mail. I właśnie z pocztą e-mail sobie rozpoczniemy. Jak zalogujesz się w to swoje miejsce, to tutaj też będzie coś takiego jak szablony. Jest tu wiele ciekawych szablonów. Warto się im przyjrzeć i może zainspirować. Natomiast to, co my będziemy dzisiaj chcieli zrobić, to po prostu uruchomić sobie taką automatyzację, która będzie zapisywać nam załączniki w naszym OneDrive'ie z przychodzących wiadomości. Pokażę też Ci, jak to zrobić, jeżeli będziesz chcieć zapisać tylko niektóre załączniki i w jaki sposób można ustawić taki filtr. Zatem poszukamy sobie elementu, który będzie wywoływał nam automatyzację, czyli nowy e-mail. I ja sobie wybiorę tą wersję trzecią, bo mam Office 365. No i pojawi nam się takie pole, na którym możemy pracować. Jeżeli klikniemy sobie na ten trigger, pojawi nam się tutaj boczne okno i będziemy mogli zobaczyć parametry. Klikając zobacz wszystkie, możemy zobaczyć, jakie tu są warunki, które możemy ustawić już w tym miejscu. Czyli mamy do kogo to był e-mail, kto był w kopii i tak dalej. My chcemy zaznaczyć, że jakby potrzebujemy załączników z tego maila. Nie będziemy ustawiać żadnego filtru, jeśli chodzi o temat wiadomości. Importance, czyli czy on no, ma jakąś flagę dotyczącą jego ważności, tu sobie oznaczymy any. Czy wiadomości tylko z załącznikami? Tak, bo to akurat nas interesuje. Interesują nas w tym wypadku załączniki. I wybieramy sobie folder, którego ma dotyczyć ta automatyzacja.
Weźmiemy sobie skrzynkę odbiorczą. No i teraz co byśmy chcieli? No możemy zapisać albo wszystkie te załączniki i w tym momencie po prostu dodać nową akcję, dodaj plik do OneDrive'a, albo możemy dać mu jakieś warunki. Więc klikniemy sobie tutaj plusik, mamy dodaj akcję, znajdziemy sobie conditions, czyli warunki po angielsku i mamy tutaj właśnie control, condition i klikamy sobie to. I pojawi nam się tutaj takie drzewko, które nie jest może najbardziej intuicyjną rzeczą. Natomiast no, mamy te znane nam ogólnie z logiki warunki tak, w sensie i to lub to, tak? Więc nam zależy na tym, żeby to były przede wszystkim PDF-y, więc tutaj klikając pojawią nam się dwie takie dodatkowe ikonki. Jedna tutaj z tą błyskawicą to będzie umożliwiać nam wybieranie zmiennych z tej poprzedniej akcji. Więc my sobie tutaj wybierzemy rodzaj załącznika i zamiast is equal to wybierzemy sobie contains PDF. Tak jest prościej, bo tak naprawdę PDF zapisany byłby wewnątrz tej aplikacji application/PDF. Wystarczy wpisać condition, contains PDF, to też będzie dobrze. No i teraz musimy dodać sobie nową grupę warunków i tutaj wybierzemy sobie zamiast i, wybierzemy sobie to lub to. No i tutaj możemy sobie wybrać na przykład to, co się ma znaleźć w nazwie tego załącznika. No i tutaj przykładowo moglibyśmy chcieć zapisywać tylko faktury. Tak, no to warto przejrzeć swoją skrzynkę, zobaczyć, czy są jakieś powtarzalne jakby nazwy tych załączników, które zawierają faktury. Najprawdopodobniej tak jest. Zatem my sobie wybierzemy tutaj nazwę załącznika. Zawiera faktura. No ale teraz należy pamiętać, że te warunki i ten tekst tutaj będzie również zależny od tego, czy to jest duże litery, czy to jest małej litery, więc teraz wypisywanie tych wszystkich opcji, czy to jest faktura z dużej, faktura z małej, invoice z dużej, invoice małej, wszystko z dużych, jakby to byłoby bardzo dużo różnych warunków. Zatem możemy skorzystać ze sztuczki i tym razem kliknąć w tą dolną ikonkę. Tutaj mamy różnego rodzaju funkcje. I możemy znaleźć sobie tutaj funkcję, która się nazywa toLower. I to będzie funkcja, która będzie ten tekst, który będzie w tym nawiasie, którego jeszcze tutaj musimy sobie dodać, klikając Dynamic Content i dopiero teraz wybieramy sobie nazwę załącznika. Ta funkcja sprawi, że wszystkie znaki, czy były duże, czy były małe, będą brane pod uwagę, jakby były małe. I teraz w contains, jak piszemy sobie faktura, no to niezależnie od tego, czy nazwa załącznika była z dużej, czy z małej, za każdym razem będzie zrzucał wszystkie te znaki jakby do małej literki i porównywał sobie z tym napisem, który tutaj też jest w małych literkach. Możemy sobie to pole skopiować i dodać nowy wiersz i dodać tą funkcję jeszcze raz. Zawiera i invoice na przykład. Możemy dodać sobie kolejny nowy wiersz, wybrać funkcję, wkleić to ponownie, zawiera i na przykład FV, faktura VAT. No i tak dalej. Jeśli mielibyśmy jakieś jeszcze inne wzory nazw faktur, to można byłoby sobie w ten sposób to zapisać. Więc tutaj mamy teraz ten warunek. Jeżeli on zostanie spełniony na tak, to tutaj mamy opcję, co możemy z tym zrobić, i jeżeli na nie, to też co możemy z tym zrobić. W przypadku naszym, kiedy ten warunek będzie na nie, no to my nie chcemy nic robić, więc możemy zostawić to po prostu puste. Jeżeli chcemy natomiast zapisać plik, to teraz znowu klikamy sobie w tym, gdzie jest true, plusik, dodajemy akcję, szukamy sobie create file i mamy OneDrive for Business, mamy akcję utwórz plik. Musimy sobie wybrać, gdzie ten plik chcemy sobie zapisać. Tutaj mam folder faktury z maila. Możemy teraz wybrać, jak ma się te pliki mają się nazywać, więc możemy na przykład znaleźć sobie zmienną, kiedy ten mail został odebrany. To będzie pierwsza część nazwy. Możemy dodać podkreślnik i znaleźć po prostu nazwę oryginalnego załącznika. Dzięki temu łatwo w tym folderze będzie nam pofiltrować po dacie po prostu, z kiedy ten konkretny załącznik jest. I teraz file content, czyli co się ma znaleźć wewnątrz tego pliku. Wybieramy sobie zmienną i szukamy attachment content, czyli to, co było wewnątrz tego załącznika. I teraz klikniemy sobie zapisz. Jak widzisz, w międzyczasie podczas naszej pracy tutaj pojawiło się nowe okienko for each. I to jest coś, co my powinniśmy dodać sobie sami. Nie dodaliśmy tego, no i Power Automate zauważył, że nie czają bazy, nie wiedzą, jak to się robi, no to ja im samemu pomogę. I tutaj możesz bardzo często zobaczyć, że Power Automate będzie takie rzeczy dodawał i ten for each oznacza, że on sprawdzi ten warunek dla wszystkich z tych załączników, które będą w pliku. Znaczy w wiadomości, bo nie zawsze jest tak, że jest tylko jeden załącznik, czasami tych załączników jest więcej. Więc jeżeli pomiędzy nimi będzie jakaś faktura, to on je sobie sprawdzi wszystkie załączniki i tylko te faktury wybierze i zapisze w pliku. Zapisaliśmy sobie tą automatyzację, dostaliśmy tę informację, że our flow is ready to go. Cieszymy się niezmiernie i że zalecają, żebyśmy go przetestowali. No to tak też zróbmy. Mamy tutaj przycisk testuj. No i mamy do wyboru, czy manually, czy automatically. Automatically pojawiłoby nam się to w tym miejscu, jeżeli raz już zrobimy manually. Więc klikam manually, klikam, że testuję i teraz pozwólcie, że wyślę do siebie maila z fakturą. OK. I pojawiło nam się tutaj jakby monit, jest informacja, że our flow run successfully. No i widzimy tutaj, że był e-mail, przeszedł przez te wszystkie etapy, widzimy, jak długo to trwało, widzimy, że przeszedł przez true i mamy tutaj napisane, że się ten plik udało utworzyć. I rzeczywiście, jeżeli ja zajrzę teraz sobie do mojego folderu, to mamy nowy plik. Podsumowując, jak widzisz, Power Automate jest programem o znacznie mniej przyjemnym interfejsie niż jakieś Make'i bądź Zapiery. Wygląda to troszeczkę bardziej topornie, nazwijmy to, natomiast jest to zdecydowanie program, którego warto spróbować, jeżeli masz do niego dostęp i masz wykupioną licencję w środowisku Microsoft, to serdecznie Ci go polecam. Jeżeli interesują Cię tego typu rozwiązania i chcesz wdrożyć je w swojej firmie, napisz do nas. Link do kontaktu znajdziesz w opisie filmu.